Cześć, cześć, cześć. Kolejna odsłona naszych ćwiczeń. Zaznaczam, dzisiaj na świeżym powietrzu, ale równie dobrze zawsze można je robić w domu. Zaczynamy. Wdech. Wyciągnij się mocno do góry. Wydech. I wdech. I wydech. I mocno wdech. I wydech. Jeszcze raz. Wdech. I wydech. Zatrzymaj ręce w górze. Zrób lekki skłon w jedną stronę. W drugą. To nie musi być mocne. W jedną. W drugą. I jeszcze. I jeszcze. Hop. I hop. I hop. I hop. Opuść ręce i zrób parę skłonów. W tempie. Raz, raz, raz. To jest tempo proponowane. Pamiętaj, wszystko co robię, to są tempo w tempie proponowanym. Zrób w takim tempie, jak ci odpowiada. <clears throat> Jeszcze, jeszcze. Niech plecy poczują i mięśnie brzucha. Jakie mają możliwości. Jeszcze, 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 jeszcze. Opuść ręce. W jedną stronę skłon, w drugą. I w jedną. I w drugą. I w jedną. I w drugą. Oddychaj. Oddychaj. Wyciągnij mocno rękę. Wyciągnij. Wyciągnij. I jeszcze. Opuść ręce, oprzyj na biodrach i zrób parę kółeczek biodrami. Pamiętaj, że wszystkie ćwiczenia, które pokazuję, które pokazywałam w poprzednich odcinkach, możesz łączyć. Jeśli w poprzednim odcinku nie było kręcenia bioder, dołóż sobie to ćwiczenie do poprzednich. I jeszcze mocno. Kręć biodrami. I w drugą stronę. Oddychaj i kręć. Moje serie są krótkie, te serie możesz powtarzać. Czyli załóżmy osiem kółeczek w jedną stronę, osiem w drugą. Wymachę rąk i znowu osiem kółeczek biodrami i osiem w drugą. Wymachy rąk. Na pewno te ćwiczenia wtedy będą bardziej efektywne. Dobrze, rozpoczynamy Trening marszowy. Unoś kolana i pamiętaj, żeby łokcie były lekko ugięte i pracowały, żeby nie było, że ręce są przy tułowiu. Cały czas pracujesz. Hop, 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 hop. Jeszcze, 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 jeszcze. Wyciągaj rozczapieżone dłonie przed sobą. Mocno. Odległość między palcami jak największa. Rozczapieżone ręce. Jeszcze. Sylwetka prosta. Oddychasz. Jeszcze, jeszcze. Cztery, trzy, dwa, jeden. I zamykasz dłonie. Zamykasz palce. Hop, hop, hop. Pracują palce rąk. Pracują palce rąk. Mocno, mocno. Oddychaj. Możesz się trochę zmęczyć. Jeśli się zmęczysz, zmniejsz tempo marszu. Jeszcze. I mocne wymachy. Hop, hop. Proste ręce. Zobacz, tempo może być takie. Może być mniejsze. Nie musisz maszerować szybko. Jeszcze. Oddychaj. Dobrze. Maszerujemy. Trzy i na cztery unosimy kolano. Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze. I wysoko. Raz, dwa, trzy. I wysoko. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Jeszcze dwa razy. Utrudnimy trochę. Unoś kolana naprzemiennie. Raz, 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 raz. Hop i hop. Jeszcze dwa, trzy i jeszcze cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Zatrzymaj kolano w górze. Jeśli ciężko Ci utrzymać równowagę, wyciągnij ręce w bok. I raz, dwa, trzy, cztery. Raz, lekko unoś kolano w górę. Jeśli jest to za ciężkie ćwiczenie, po prostu zostań w pozycji z kolanem w górze.
Postaraj się utrzymać równowagę. Brzuch wciągnięty, oddychaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Wdech. Wydech. Jeszcze raz. Wdech. Wydech. Dzięki na dziś.